Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak wiele osób ignoruje ostrzeżenia z nieba, które mogą uratować ich duszę? Dziś podzielę się z Tobą wstrząsającym przesłaniem, które święty Michał Archanioł przekazał wizjonerce Luz de Marii, a które dotyczy każdego z nas w tych niebezpiecznych czasach. To, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na wydarzenia rozgrywające się obecnie na świecie. Matka Boża płacze, widząc przyszłość, która czeka na ludzkość, jeśli nie zmienimy naszego postępowania. Jej smutek jest głęboki i przeszywający, ponieważ wie, co nadchodzi. Wielu z nas żyje w iluzji bezpieczeństwa, przekonanych, że wszystko będzie dobrze, że najgorsze już za nami. Ale czy zastanawiałeś się, dlaczego niebo nieustannie wysyła nam ostrzeżenia? Dlaczego Matka Boża objawia się w tylu miejscach na świecie, przekazując podobne wiadomości? Co takiego widzi, czego my nie dostrzegamy? Za chwilę zdradzę Ci przesłanie, które święty Michał przekazał wizjonerce Luz de Marii. Przesłanie tak ważne, że Archanioł nalegał, by zostało natychmiast rozpowszechnione. Zawiera ono informacje o wydarzeniach, które wkrótce mogą nas wszystkich dotknąć. Zanim jednak przejdę do szczegółów tego objawienia, chciałbym Cię prosić, abyś obejrzał ten materiał do końca. To, co za chwilę usłyszysz, może być trudne, ale jest niezbędne dla Twojego duchowego przygotowania. Jeśli uważasz, że te informacje mogą pomóc również innym, nie zapomnij podzielić się tym nagraniem i zostawić komentarza ze swoimi przemyśleniami. Każda dusza, która zostanie ostrzeżona, to jedna dusza więcej, która może się przygotować. Aby w pełni zrozumieć znaczenie dzisiejszego przesłania, musimy najpierw przyjrzeć się postaci Luz de Marii i historii jej objawień. Luz de María de Bonilla to uznana wizjonerka pochodząca z Kostaryki, która od ponad 2 dekad otrzymuje regularne przesłania od Matki Bożej, Jezusa Chrystusa oraz różnych świętych i aniołów. Jej misja rozpoczęła się w latach 90., kiedy to doświadczyła pierwszych objawień. Co ważne, przesłania przekazywane przez Luz de Marię zostały dokładnie zbadane przez Kościół katolicki. W 2017 roku biskup diecezji San Vicente w Salwadorze, Monsignor José Elias Rauda Gutierrez, oficjalnie potwierdził autentyczność tych objawień, nadając im imprimatur, oficjalne pozwolenie Kościoła na publikację. To nie jest więc jakieś przypadkowe objawienie, ale przesłanie uznane przez autorytet kościelny. Dlaczego to takie istotne? W czasach, gdy tyle jest fałszywych proroków i nieprawdziwych objawień, kościelne rozeznanie pomaga nam odróżnić prawdę od fałszu.
Luz de María przeszła ten proces weryfikacji, a jej przesłania konsekwentnie ostrzegają ludzkość przed niebezpieczeństwami, które nadchodzą, jeśli nie nastąpi powrót do Boga i Jego przykazań. Przesłania otrzymywane przez Luz de Maríę są zadziwiająco spójne z innymi uznanymi objawieniami maryjnymi, takimi jak te z Fatimy, La Salette czy Akita. We wszystkich tych objawieniach Matka Boża ostrzega przed konsekwencjami grzechu, wzywa do nawrócenia i modlitwy, szczególnie różańcowej, oraz przepowiada trudne czasy, które mają nadejść dla ludzkości. Co szczególnie niepokojące, wiele z wcześniejszych przepowiedni przekazanych Luz de Marii już się spełniło. Przewidziała ona między innymi wybuch pandemii, nasilenie katastrof naturalnych, wzrost napięć międzynarodowych oraz głębokie podziały w Kościele. Te spełnione proroctwa nadają jeszcze większej wagi jej najnowszym przesłaniom, w tym temu, które dziś omówimy. Święty Michał Archanioł zajmuje szczególne miejsce w tych objawieniach. Jako wódz wojsk niebieskich jest on wysyłany w czasach szczególnego zagrożenia duchowego dla ludzkości. Jego pojawienie się w objawieniach zawsze oznacza, że walka duchowa wkracza w decydującą fazę. Historia Kościoła zna wiele momentów, gdy święty Michał interweniował, aby ostrzec ludzkość lub bronić wiernych przed niebezpieczeństwami. W ostatnich latach przesłania przekazywane przez Luz de Maríę stały się bardziej pilne i bezpośrednie. Matka Boża i święty Michał mówią o tym, że ludzkość znajduje się na krawędzi. Ostrzegają przed wydarzeniami, które mogą nas zaskoczyć, jeśli nie będziemy duchowo przygotowani. Najnowsze objawienie, które otrzymała Luz de María od świętego Michała Archanioła, zawiera ostrzeżenie tak poważne, że wizjonerka była wstrząśnięta po jego otrzymaniu. Archanioł nalegał, by przesłanie zostało natychmiast przekazane światu. Co takiego zobaczył święty Michał, co napełniło go tak wielkim niepokojem o ludzkość? Zanim przejdę do szczegółów tego objawienia, chcę podkreślić, że celem tych ostrzeżeń nie jest wywoływanie strachu, ale duchowe przebudzenie. Bóg zawsze ostrzega swoje dzieci, ponieważ jest miłosierny i chce naszego ocalenia. Te przesłania są więc wyrazem Bożej miłości, która pragnie nas chronić przed konsekwencjami naszych własnych wyborów. Przejdźmy teraz do samego objawienia.
Kilka dni temu, podczas intensywnej modlitwy, Luz de María doświadczyła potężnej obecności świętego Michała Archanioła. Archanioł ukazał się jej w pełnej chwale, trzymając swój płomienny miecz, którym oddziela dobro od zła. Jego oblicze było poważne, a głos przeszywający, gdy przekazywał następujące słowa: Umiłowane dzieci Najwyższego Boga, przychodzę do was jako książę wojsk niebieskich, aby was ostrzec przed wielkim niebezpieczeństwem, które czyha na ludzkość. Czas, o którym mówili prorocy, zbliża się wielkimi krokami. Ziemia drży pod ciężarem grzechów ludzkości, a niebo nie może już dłużej powstrzymywać sprawiedliwości Bożej. Święty Michał pokazał Luz de Marii wizję świata pogrążonego w chaosie. Widziała ona narody powstające przeciwko narodom, gwałtowne zmiany klimatyczne powodujące zniszczenia na niespotykaną dotąd skalę oraz, co najbardziej niepokojące, głęboki podział w Kościele Chrystusowym, gdzie wielu wiernych było zdezorientowanych i nie wiedziało, za kim podążać. Archanioł szczególnie zwrócił uwagę na trzy aspekty nadchodzących wydarzeń. Po pierwsze, ostrzegł przed wielkim zwiedzeniem, które już teraz rozprzestrzenia się po świecie. Dzieci Boże są zwodzone przez fałszywe nauki, które przychodzą ubrane w szaty światła, ale niosą ze sobą truciznę podziału i odejścia od prawdziwej wiary, powiedział święty Michał. To zwiedzenie nie przychodzi tylko spoza Kościoła, ale także z jego wnętrza, gdy niektórzy przywódcy duchowi zaczynają nauczać doktryn sprzecznych z wielowiekową tradycją i nauczaniem Kościoła. Po drugie, Archanioł ostrzegł przed nadchodzącym prześladowaniem wiernych. Ci, którzy pozostaną wierni nauczaniu Chrystusa i Jego Kościoła, będą wyszydzani, odrzucani, a w końcu prześladowani za swoją wiarę, przekazał. To prześladowanie będzie subtelne na początku, ale z czasem stanie się jawne i bezpośrednie, zmuszając wiernych do dokonywania trudnych wyborów. Po trzecie, i to być może najbardziej niepokojące, święty Michał mówił o wielkim ucisku ekonomicznym i społecznym, który dotknie cały świat. Systemy, na których ludzkość opierała swoje bezpieczeństwo, zachwieją się i wielu wpadnie w rozpacz, ostrzegał. Te słowa współbrzmią z wieloma innymi objawieniami, które mówiły o czasie wielkiego kryzysu gospodarczego i społecznego chaosu. W tym momencie wizji Luz de María zobaczyła Matkę Bożą, która stała z boku, ze łzami spływającymi po jej policzkach. Matka Boża nie wypowiedziała żadnego słowa, ale jej smutek był przeszywający.
Luz de María zrozumiała, że Maryja płacze nad tym, co nadchodzi, oraz nad tylu jej dziećmi, które pozostają nieprzygotowane i nieświadome. Święty Michał kontynuował: Najświętsza Dziewica jest pogrążona w głębokim smutku, widząc, jak wielu z jej ukochanych dzieci podąża drogą, która prowadzi do wiecznego potępienia. Jej matczyne serce cierpi, gdy widzi nadchodzące próby, które dotkną ludzkość, a szczególnie tych, którzy są jej poświęceni. Co szczególnie zaniepokoiło Luz de Marię, to nacisk, jaki święty Michał położył na pilność sytuacji. To nie jest czas na duchowe lenistwo czy letniość wiary, powiedział stanowczo. To jest czas na czuwanie, modlitwę i przygotowanie duszy na wielkie wydarzenia, które wkrótce wstrząsną ludzkością. Archanioł wspomniał również o znakach, które będą poprzedzać najpoważniejsze wydarzenia. Będą to znaki na niebie i na ziemi, niezwykłe zjawiska astronomiczne, intensyfikacja katastrof naturalnych oraz niespodziewane wydarzenia geopolityczne, które zmienią równowagę sił na świecie. Jednak w całym tym ostrzeżeniu jest także promyk nadziei. Święty Michał zapewnił, że ci, którzy pozostaną wierni Bogu, którzy będą się modlić, szczególnie różaniec, i którzy będą żyć zgodnie z przykazaniami Bożymi, otrzymają szczególną ochronę w nadchodzących czasach. Bóg nie opuści swoich wiernych dzieci, obiecał Archanioł. W najtrudniejszych momentach, gdy wszystko będzie wydawało się stracone, jego ochrona będzie najbardziej widoczna. Ale co konkretnie przekazał święty Michał jako najważniejsze ostrzeżenie? Co takiego ma wkrótce nastąpić, że wymagało natychmiastowego przekazania tego przesłania? I dlaczego Matka Boża jest pogrążona w tak głębokim smutku? Nadszedł czas, aby ujawnić najważniejszą część przesłania świętego Michała, część, która wprawiła Luz de Marię w stan głębokiego niepokoju i modlitewnej refleksji przez wiele dni po otrzymaniu objawienia. Archanioł Michał w sposób niezwykle poważny i bezpośredni ogłosił, że ludzkość stoi u progu wydarzenia, które on nazwał wielkim ostrzeżeniem. Momentu, w którym każda osoba na ziemi doświadczy duchowego przebudzenia i ujrzy stan swojej duszy tak, jak widzi ją Bóg. Będzie to moment prawdy, który wstrząśnie sumieniami wszystkich ludzi. To wydarzenie, o którym mówię, nie jest odległą przyszłością, ale nadchodzi szybciej, niż ludzkość przypuszcza, powiedział święty Michał. Będzie to moment łaski i miłosierdzia, ale także moment wielkiego cierpienia dla tych, którzy trwają w grzechu i odrzucają Bożą miłość. Luz de María Otrzymała szczegółowy opis tego, jak będzie wyglądało to doświadczenie. Każda osoba, niezależnie od wieku, religii czy przekonań, doświadczy czegoś, co można porównać do mini-sądu nad własną duszą. Przez krótki, ale intensywny czas wszyscy zobaczą swoje życie, swoje grzechy, a także dobro, które uczynili lub którego zaniechali. Zobaczą również, jak ich działania wpłynęły na innych i na ich własną relację z Bogiem. To doświadczenie będzie miało różny wpływ na różne osoby. Dla tych, którzy żyją blisko Boga i starają się wypełniać Jego wolę, będzie to moment umocnienia i głębokiego pokoju, pomimo bolesnej świadomości własnych niedoskonałości. Dla tych, którzy są letni w wierze, którzy znają prawdę, ale nie żyją zgodnie z nią, będzie to potężne wezwanie do nawrócenia i powrotu na właściwą ścieżkę. Dla tych, którzy świadomie odrzucają Boga i Jego przykazania, trwając w ciężkim grzechu, będzie to moment intensywnego cierpienia duchowego. Zobaczą bowiem prawdziwe konsekwencje swoich wyborów i to, jak daleko odeszli od miłości Stwórcy. Święty Michał podkreślił, że to wydarzenie będzie miało globalny charakter i nikt nie będzie mógł go uniknąć. Będzie to najważniejsze duchowe doświadczenie w historii ludzkości od czasu ukrzyżowania i zmartwychwstania Chrystusa, powiedział. Wielu nawróci się po tym doświadczeniu, ale niestety wielu innych zatwardzi swoje serca jeszcze bardziej. Co szczególnie niepokojące, Archanioł ostrzegł, że to duchowe wydarzenie będzie również związane z fizycznymi zjawiskami na ziemi i na niebie. Podczas ostrzeżenia natura zadrży, przekazał. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Wielu poczuje strach, widząc te zjawiska, ale dzieci Boże powinny patrzeć na nie z nadzieją, wiedząc, że to początek wypełnienia się Bożych obietnic. Luz de María została również poinformowana o tym, co nastąpi po ostrzeżeniu. Będzie to czas łaski, kiedy wielu ludzi powróci do wiary i do sakramentów. Kościoły będą pełne, a kapłani będą spędzać długie godziny w konfesjonałach, słuchając spowiedzi tych, którzy pragną pojednać się z Bogiem. Jednak ten czas łaski nie będzie trwał długo. Po okresie nawróceń nastąpi czas próby, ostrzegł święty Michał. Ci, którzy odrzucą łaskę ostrzeżenia, staną się jeszcze bardziej zatwardziali w sercu. Zacznie się prześladowanie tych, którzy się nawrócili i tych, którzy pozostali wierni Bogu. Tu dochodzimy do sedna przesłania, powodu, dla którego Matka Boża jest pogrążona w tak głębokim smutku. Archanioł ujawnił, że po ostrzeżeniu, zamiast globalnego nawrócenia, Nastąpi głęboki podział ludzkości. Wielu odrzuci to doświadczenie, racjonalizując je jako zbiorową halucynację, zjawisko naturalne lub manipulację psychologiczną. Inni nawet jeśli początkowo się nawrócą, z czasem powrócą do dawnego sposobu życia, zapominając o duchowym wstrząsie, którego doświadczyli. To właśnie ten odwrót od Boga po otrzymaniu tak wielkiej łaski jest powodem głębokiego smutku Najświętszej Maryi Panny, wyjaśnił święty Michał. Jej matczyne serce cierpi, widząc, jak wiele z jej dzieci odrzuci tę ostatnią wielką szansę przed czasem najsurowszych prób. Archanioł przekazał również, że po ostrzeżeniu nastąpi seria wydarzeń, które będą stanowić ostateczne przygotowanie do drugiego przyjścia Chrystusa. Będą to wielki znak dany ludzkości, trwały cud, który będzie widoczny dla wszystkich i będzie świadectwem autentyczności ostrzeżenia. Czas prześladowań wiernych. Okres, w którym prawdziwi wyznawcy Chrystusa będą musieli wybrać między wiernością Bogu a pozornym bezpieczeństwem i akceptacją świata. Seria katastrof naturalnych o bezprecedensowej skali, trzęsienia ziemi, powodzie, zjawiska atmosferyczne i astronomiczne, które będą znakami dla tych, którzy potrafią rozpoznać znaki czasów. Światowy kryzys ekonomiczny i polityczny, upadek systemów, na których ludzkość budowała swoje bezpieczeństwo, co doprowadzi do chaosu społecznego i poszukiwania nowego porządku świata. Pojawienie się fałszywego proroka i antychrysta, osób, które będą próbowały zwieść nawet wybranych, oferując pozorne rozwiązania problemów ludzkości, ale prowadzące do odrzucenia prawdziwego Boga. Luz de María była wstrząśnięta tymi wizjami, ale święty Michał zapewnił ją, że celem tego objawienia nie jest wywoływanie paniki, lecz przygotowanie ludzi na to, co nadchodzi. Bóg pragnie, aby jego dzieci były przygotowane, powiedział. Nie po to, by się bały, ale by trwały w wierze, nadziei i miłości, nawet pośród największych prób. Archanioł przekazał również konkretne instrukcje dotyczące tego, jak wierni powinni się przygotować na nadchodzące wydarzenia. Pogłębiać swoją relację z Bogiem poprzez codzienną modlitwę, szczególnie różaniec, który jest potężną bronią duchową w tych czasach. Regularnie przystępować do sakramentów, zwłaszcza spowiedzi i Eucharystii, które umacniają duszę.
Studiować Pismo Święte i nauczanie Kościoła, aby móc rozpoznać fałszywe doktryny, które będą się szerzyć. Tworzyć wspólnoty wiernych, które będą się wzajemnie wspierać w wierze i w praktycznych potrzebach podczas nadchodzących trudności. Żyć w stanie łaski uświęcającej, unikając grzechu i wszystkiego, co oddala od Boga. Co to wszystko oznacza dla nas tu i teraz? Jakie są konsekwencje tego przesłania od świętego Michała Archanioła i dlaczego jest ono tak pilne w obecnym czasie? Przede wszystkim objawienie to potwierdza, że żyjemy w wyjątkowym momencie historii ludzkości. Nie jest to po prostu kolejna epoka, ale czas, który prorocy i święci przepowiadali przez wieki. Czas wielkiego oczyszczenia i próby dla całego świata, ale także czas wielkiej łaski i miłosierdzia Bożego. Spójrzmy na świat wokół nas. Czy nie widzimy znaków, o których mówił święty Michał? Narastające konflikty między narodami, niestabilność ekonomiczna, ekstremalne zjawiska pogodowe, kryzys wiary i moralności, a przede wszystkim głęboki podział w samym Kościele Chrystusowym. Wszystko to wskazuje na to, że zbliżamy się do punktu kulminacyjnego, który Archanioł nazywa ostrzeżeniem. Dla tych, którzy wierzą w autentyczność tych objawień, konsekwencje są jasne i domagają się natychmiastowej reakcji. Nie jest to czas na duchową ospałość czy odkładanie nawrócenia na później. Jeśli ostrzeżenie jest tak blisko, jak sugeruje święty Michał, to każdy dzień jest cenny i może być ostatnią szansą na przygotowanie swojej duszy. Dla rodzin konsekwencje są szczególnie poważne. Rodzice mają święty obowiązek przygotowania swoich dzieci nie tylko na doczesne wyzwania, ale przede wszystkim na te duchowe. Jak wiele dzieci dorasta dzisiaj bez znajomości podstawowych prawd wiary. Jak wiele rodzin zaniedbuje wspólną modlitwę i przekazywanie wartości chrześcijańskich. A przecież to właśnie rodzina jest pierwszą linią obrony przed duchowymi zagrożeniami tych czasów. Dla wspólnot parafialnych i całego Kościoła to wezwanie do przebudzenia i powrotu do fundamentów wiary. Nie jest to czas na eksperymenty teologiczne czy dostosowywanie się do ducha świata, ale na wierność Ewangelii i nauczaniu Chrystusa przekazanemu przez apostołów i ich następców. Dla każdego z nas, indywidualnie, to wezwanie do głębokiego rachunku sumienia. Czy jestem gotowy stanąć przed Bogiem już dziś? Czy moje życie odzwierciedla wartości, które wyznaję? Czy jestem wierny przykazaniom Bożym, nawet gdy świat idzie w przeciwnym kierunku? Ale przesłanie świętego Michała niesie ze sobą nie tylko ostrzeżenie, lecz także nadzieję.
Archanioł zapewnia, że nawet w najciemniejszych chwilach, które nadchodzą, Bóg nie opuści tych, którzy Mu ufają. Matka Boża, choć zasmucona, nie przestaje wstawiać się za swoimi dziećmi i oferuje swoją matczyną opiekę wszystkim, którzy się do niej uciekają. Właśnie dlatego to przesłanie jest tak pilne. Nie chodzi tylko o ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem, ale o przypomnienie, że mamy potężną pomoc z nieba. Święty Michał, Matka Boża i wszyscy święci stoją po naszej stronie w tej duchowej bitwie o duszę. Na zakończenie chciałbym podzielić się czymś, czego święty Michał Archanioł nie ujawnił bezpośrednio w swoim przesłaniu do Luz de Marii, ale co wynika z głębszej analizy wszystkich najnowszych objawień. Jest to coś, co może zmienić sposób, w jaki patrzymy na nadchodzące wydarzenia. Wiele osób zastanawia się, kiedy dokładnie nastąpi ostrzeżenie. Choć nie znamy dokładnej daty, Bóg w swojej mądrości nie ujawnia nam takich szczegółów, to jednak z wielu objawień maryjnych na całym świecie wyłania się pewien wzorzec. Wszystko wskazuje na to, że jesteśmy już w samym środku wydarzeń poprzedzających ostrzeżenie. Znaki, o których mówili prorocy, pojawiają się jeden po drugim, a tempo wydarzeń przyspiesza z każdym dniem. Właśnie dlatego tak ważne jest, abyśmy nie odkładali swojego duchowego przygotowania. Jutro może być za późno. Ostrzeżenie może nadejść w momencie, gdy najmniej się tego spodziewamy, tak jak złodziej w nocy, zgodnie ze słowami Chrystusa z Ewangelii. Ale jest jeszcze coś, co powinno napełnić nas nadzieją. Matka Boża w wielu objawieniach zapowiada, że po czasie próby nastąpi triumf jej niepokalanego serca i nowa era pokoju dla ludzkości. Ciemność, która teraz wydaje się zwyciężać, ostatecznie ustąpi miejsca światłu. Bóg ma plan, a my jesteśmy jego częścią. Zapraszam Cię, abyś dołączył do armii modlitwy, którą gromadzi Matka Boża. Każdy różaniec, każda msza święta, każdy akt miłości wobec bliźniego jest jak cegła w budowaniu duchowej twierdzy przeciwko nadchodzącym próbom. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, podziel się nim z innymi. Zostaw komentarz z Twoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi objawieniami i ich interpretacją. Wspólnie przygotujmy się na to, co nadchodzi, umocnieni wiarą, nadzieją i miłością. W naszym następnym materiale omówimy szczegółowo praktyczne sposoby przygotowania się na ostrzeżenie, zarówno duchowo, jak i w wymiarze codziennego życia. Nie przegap tego ważnego tematu.